A więc zaczynamy tutaj już omówienie kolejnej sytuacji, kolejnych aktualizacji modeli numerycznych. Zobaczmy, co tutaj się zmieniło w tych modelach względem wczorajszego dnia, bo tu na pewno można zauważyć taką drobną tendencję na mniejsze porywy wiatru. To jest raz, ale druga tendencja jest taka, że będzie jeszcze jeden taki epizod z silnymi porywami wiatru 24 bądź 25 grudnia. No i tutaj, jeśli chodzi o ten epizod, sprawa też do końca nie jest jeszcze pewna. Natomiast niektórzy mówią, że będzie to niż wtórny. Ja raczej tutaj bardziej obstawiam kolejny niż, który tworzy się już gdzieś nad Oceanem Atlantyckim, już tam gdzieś tam niedaleko wschodnich wybrzeży Stanów Zjednoczonych, o czym też za chwilę wspomnę. To, co widzimy w tym momencie, jest to model ECMWF. Ja sobie przełączyłem w tym momencie na model ECMWF. No i widzimy tutaj ten potężny wyż, który znajduje się na północ od Wysp Azorskich, 1051 hektopaskali. Ten wyż oczywiście będzie utrzymywał się w ciągu kolejnych dni i tutaj raczej niewiele się w tej materii zmieni. Widzimy również niż, który w tym momencie ma 981 hektopaskali i to jest właśnie niż Zoltan. Niż Zoltan dlatego, bo zostało już mu nadane imię Zoltan, ponieważ DWD prognozuje, że w dniu jutrzejszym około godziny 12-14 centrum tego niżu będzie nad Islandią, więc jest to nadane mu kolejne imię, czyli kolejne. Jest to kolejne imię nadane niżowi, który tutaj jest bardzo istotny. Właśnie to jest imię Zoltan. I od razu mówię, to nie jest orkan Zoltan, bo w mediach spotkałem się z informacjami, że orkan Zoltan zbliża się do Europy. Może to być orkan jak najbardziej, ale wtedy zostanie mu nadane drugie imię, a pod napisem Zoltan będzie w nawiasie int, kropka i drugie imię. I to wtedy jest imię tego orkanu, a nie na miły Bóg imię Zoltan. Więc to bardzo ważna uwaga. Ja wiem, że większość z Was to wie, ale dla tych, co nie wiedzą, to już właśnie Wam wspomniałem. Jak widzicie, jest tutaj bardzo mocno rozciągnięty system frontów atmosferycznych, front ciepły, który będzie ciągnął się aż przez Wielką Brytanię, front pofalowany, front atmosferyczny tutaj jest z wycinkiem chłodnym i z wycinkiem ciepłym, który będzie rozciągał się aż tam po Falklandy, dobrze mówię? Nie, nie po Falklandy, po Funlandię. Więc tutaj naprawdę te fronty atmosferyczne będą bardzo mocno rozciągnięte. Zerknijmy sobie tu jeszcze w to jedno miejsce. Tu prawdopodobnie utworzy się lada moment kolejny niż, który będzie wędrował za tym niżem, który przyniesie nam, za tym niżem Zoltan, o, w ten sposób powiem. I jest szansa, że będzie to kolejny niż, który przyniesie nam bardzo silne porywy wiatru właśnie 24 bądź 25 grudnia. Ale my na razie skupiamy się na tym niżu i generalnie na tej całej sytuacji, a w przypadku całej tej sytuacji zerknijmy sobie na resztę modeli numerycznych, czyli GFS i ICON, i one widzą sytuację bardzo podobną. Różnicę między tymi centrami to tam 50 do 70 km, jedynie GFS upiera się, że nad Grenlandią będzie wyż, ale nad Grenlandią tego wyżu na tą chwilę zbytnio nie widać, albo przynajmniej widać bardzo słaby. Natomiast jeśli chodzi o te niże, no to tutaj będą. No i tutaj dlaczego te niże będą tak przemieszczały się właśnie nad tym wyżem w kierunku tutaj Europy Północnej i po części Europy Centralnej? To warto tutaj przede wszystkim zwrócić uwagę na wiatr, ale nie na porywy wiatru, tylko wiatr na odpowiedniej wysokości. Na wiatr na wysokości około 10 km, 10 do 11 km jest to jet stream, o którym też wcześniej wspominaliśmy. No i widzimy tutaj, że ten jet stream jest bardzo silny, poczynając właśnie od za wschodnich wybrzeży Kanady aż po Niemcy, a następnie Polskę. I to jest też bardzo istotna data 21, 20, 21 i 22, kiedy to właśnie tutaj w środowisku tego jet streamu, bądź trochę na północ od tego jet streamu będą tworzyły się niże, te niże będą się pogłębiały, bardzo szybko przemieszczały w kierunku Islandii, następnie właśnie w kierunku Norwegii, Szwecji, Morza Bałtyckiego, Litwy, Łotwy, Estonii i Rosji. A to będzie powodowało te wbijanie się tych niży i ta bliskość z tymi wyżami, które tutaj będą znajdowały się na południu Europy i południowym zachodzie, będą powodowały na pewno wzrost prędkości wiatru i bardzo silne porywy wiatru. To tak w wielkim skrócie, jeśli chodzi o jet stream. Jeżeli chcecie, to temat jet streamu rozwiniemy. Zerknijmy sobie na mapę satelitarną, po prostu zobaczmy, jak to wygląda w tym momencie. W tym momencie widzimy tutaj ten niż, który przynosi nam w tym momencie barową pogodę, czyli opady deszczu w środę. Ten niż rozciąga się, tak jak wspominałem, prawie przez całą Europę. Natomiast tu widzimy już kłębiące się chmury tych niżów, a przede wszystkim niżu Zoltan, który powoli będzie przemieszczał się w kierunku zachodniej i północno-zachodniej Islandii. Natomiast tutaj to kolejne zachmurzenie i tutaj całkiem dużo, dużo konwekcji, to jest tworzący się kolejny niż, który, tak jak wspominałem, prawdopodobnie będzie przemieszczał się w ślad za tym pierwszym niżem i popsuje nam pogodę w Wigilii. Prawdopodobnie, bo to jest jeszcze dosyć daleki termin. I tutaj mamy jeszcze kilka zmiennych, które trzeba wziąć pod uwagę, ale mniej więcej tak to wygląda. No i zerkamy jeszcze dalej, jeśli chodzi o to ciśnienie. We wczorajszym live'ie więcej na temat tego ciśnienia mówiłem, w tym momencie powiem troszeczkę mniej, troszeczkę szybciej tutaj przejadę ten temat, bo są inne jeszcze do omówienia. Nad Islandią niż Zoltan, tak jak wspominaliśmy i wcześniej widzieliście na mapach synoptycznych, powinien być w dniu jutrzejszym, czyli w środę, około godziny 14 bądź 15, 978 hektopaskali będzie właśnie nad Islandią, bardzo niskie ciśnienie. No i tutaj nad wschodnimi wybrzeżami Stanów Zjednoczonych, na wschód od Stanów Zjednoczonych utworzy się właśnie ten kolejny niż. I ten kolejny niż będzie nadal wędrował na północ, następnie na północny wschód w kierunku Grenlandii, z Grenlandii w kierunku Islandii. Właśnie będzie podążał prawdopodobnie śladem tego niżu, który dziś omawiamy. I tak to widzi na środę model ECMWF. Model GFS widzi sytuację bardzo podobną. Odchylenie względem modelu ECMWF jest naprawdę nieduże, przy czym ciśnienie w centrum tego niżu jest według modelu GFS troszeczkę wyższe, 983 hektopaskale. Model ICON widzi bardziej znów odchylenie tego niżu już w kierunku Europy, w kierunku Norwegii, ale tak jak mówię, te odchylenia nie są aż tak duże. Wszystkie natomiast widzą ten niż tworzący się już nad wodami Oceanu Atlantyckiego. No i zerknijmy sobie czwartek, czyli 21. Ten czwartek będzie takim dniem kluczowym, te pierwsze godziny czwartku będą kluczowym dniem z racji tego, że bardzo szybko ten niż przemieści się z nad Islandii w kierunku Norwegii i ciśnienie w centrum tego niżu spadnie do poniżej 958, 957 hektopaskali do 955 hektopaskali. No i to już zacznie przynosić nam bardzo silne porywy wiatru. Na początku w Polsce północno-zachodniej, zachodniej, następnie centralnej, potem wschodniej. I w godzinach wieczornych ten niż zanurkuje jeszcze bardziej, tym razem nad już Morze Bałtyckie, 956 hektopaskali. Różnica tych ciśnień między Polską północną a Polską południową może być naprawdę duża. W Polsce północnej, na krańcach Polski północnej 969 hektopaskali, na krańcach Polski południowej 993 hektopaskale, więc 30 ponad hektopaskali różnicy. To będzie powodowało bardzo silne porywy wiatru, o których też za chwilę. No i tutaj mamy scenariusz modelu ECMWF. Zerknijmy sobie na model GFS.
Sytuacja bardzo podobna, bez większych tutaj zmian. Model Icon delikatnie nam się różni, 963 hektopaskale, ale tu mamy taką już dosyć mocną, dosyć pewną sytuację. Co prawda niż według modelu ECMWF jest odsunięty bardziej na północ. Jego ciśnienie jest niższe, ale to odsunięcie powoduje, że te porywy wiatru powinny być w miarę podobne. W piątek natomiast powoli ten niż będzie dalej wędrował w kierunku zachodnich wybrzeży Łotwy i prawdopodobnie zbliży się nad Litwę. No i tutaj dalej do końca sytuacja nie jest pewna podczas wypełniania, czy on będzie kierował się w stronę Białorusi, czy on będzie bardziej kierował się w stronę Rosji, tak jak pokazuje model GFS. Każdy z tych modeli tutaj już tą trajektorię widzi trochę inną. Jeden widzi trochę bardziej na wschód, drugi trochę bardziej na północ, trzeci bliżej Polski. No ale zobaczmy, oprócz tego niżu, co się urodziło nam z tego małego niżu, który widzieliśmy na samym początku wybrzeże Stanów Zjednoczonych. Konkretny kolejny niż, który ma 961 hektopaskali i taką sytuację widzi model Icon. Model ECMWF rysuje sytuację bardzo podobną z tym niżem, 970 hektopaskali, natomiast model GFS widzi go troszeczkę bliżej Wielkiej Brytanii, 971 hektopaskali. Moi drodzy, widać zatem dwa niże i to prawdopodobnie spowoduje sytuację taką, że będziemy mieli ten rozstrzał porywów wiatru, że nie tylko 21, 22, ale też prawdopodobnie 24, o czym tutaj też za chwilę powiem. Ten niż do końca nie wiadomo, jak się zachowa, ten drugi niż, natomiast jest duże prawdopodobieństwo, że on bądź zatoka niskiego ciśnienia zbliży się do Polski właśnie 24 i 25 grudnia, przynosząc znów bardzo silne porywy wiatru. To jest niebezpieczna sytuacja z kilku powodów. Jeden taki główny powód to jest to, że będą na pewno jakieś drzewa, będą na pewno jakieś rzeczy naruszone tymi pierwszymi porywami wiatru, tą pierwszą wichurą, no bo porywy będą na pewno powyżej 70 km na godzinę. Natomiast te drugie silne porywy mogą doprawić tą całą sytuację wtedy. Tylko tak jak mówię, to jeszcze nie jest w żaden sposób prognoza, to jest przegląd modeli numerycznych, ale widzimy tutaj, że sytuacja jest dynamiczna i sytuacja jest niebezpieczna. Jeśli chodzi o porywy wiatru, to w przypadku porywów wiatru zerknijmy sobie tutaj na modele ECMWF, GFS, Icon, tylko zerknijmy sobie na nie również tutaj na Windy, dlatego, bo tutaj mam troszeczkę więcej do manewru, jeśli o to chodzi, więc sprawdzamy sobie porywy wiatru, oczywiście przy gruncie. No i tak, sprawdźmy.
W środę i w czwartek mamy ten niż dopiero nad Islandią i on się kieruje nad Norwegię. Tam na północy będzie niósł porywy wiatru do 120 bądź 140 km na godzinę. No i w czwartek bardzo silne porywy wiatru nad Danią. Według modelu ECMWF do 95, 100, 120 km na godzinę u zachodnich wybrzeży, więc tutaj niewiele się te wyliczenia modeli numerycznych zmieniły. Bardzo mocne uderzenie będzie oczywiście również w Niderlandach, w zachodnich Niemczech, w północno-zachodnich Niemczech, tam od 90 do 110 km na godzinę, według modelu oczywiście ECMWF. I wydaje mi się, że z tego powodu przede wszystkim on będzie tutaj orkanem, bo Niemcy po prostu nadadzą mu imię, znaczy nadadzą mu status orkanu, przede wszystkim dlatego, bo w Niemczech będą tak silne porywy wiatru, właśnie szczególnie tutaj w tych północno-zachodnich landach, no oczywiście w Danii do tych 130 jak najbardziej jest to też możliwe. No ale my przejdźmy do Polski, bo Polska jest tutaj dla nas najistotniejsza. Silne porywy wiatru, niezmiennie od ostatnich wyliczeń, zaczną pojawiać się w czwartek w godzinach południowych i popołudniowych, aczkolwiek już w godzinach przedpołudniowych powinno mocniej zacząć wiać, szczególnie nad morzem. Tamte porywy wiatru mogą osiągać się 60 do 70 km na godzinę. Natomiast w godzinach popołudniowych już najsilniejsze porywy wiatru zaczną pojawiać się w Polsce północno-zachodniej, w gminach przybrzeżnych pozostałych, w Polsce zachodniej. Tam około godziny 13-14 porywy 70 do 80 km na godzinę. W czwartek w godzinach wieczornych silna strefa tych porywów wiatru dotrze do Polski centralnej, następnie do Polski południowo-wschodniej i wschodniej. Zacznie mocno wiać w Karpatach, 70 do 80 bądź 90 km na godzinę. Sudety również, południe województwa dolnośląskiego. No i tutaj jest taka bardzo istotna rzecz. Modele numeryczne, model ECMWF zakłada rozbicie tych silnych porywów wiatrów na takie dwie strefy. Pierwszą strefą będzie ta, która będzie przechodziła w czwartek, potem trochę te porywy wiatru osłabną do 50-55 km na godzinę. Potem zacznie wchodzić druga strefa, która będzie silniejsza zdecydowanie tutaj na zachodzie, północnym zachodzie. No i następnie będzie wędrować dalej w kierunku Polski centralnej i wschodniej. I w zależności od tego, gdzie będzie ten niż, gdzie będzie jego centrum i gdzie będzie centrum wyżu, który tutaj znajduje się nad Azorami, te porywy wiatru mogą być silniejsze bądź słabsze. Ale ja osobiście nie powiedziałbym, że te wyliczenia jakoś bardzo mocno stonowały te porywy wiatru, ponieważ model ECMWF w Polsce zachodniej lokalnie pokazuje 90 do 95 km na godzinę. Polska północno-zachodnia, Polska zachodnia, centralna, następnie Polska wschodnia, gdzie te porywy wiatru mogą być słabsze. Na wybrzeżu porywy ponad 100 km na godzinę nadal moim zdaniem są prognozowane i tu się naprawdę wiele, wiele nie zmieniło od ostatnich prognoz, więc jeżeli ktoś zobaczył jedną prognozę i stwierdził, że nie ma wichury, bo ten wiatr jest zdecydowanie słabszy, no to niekoniecznie, niekoniecznie. Co więcej, w piątek wieczorem ta strefa zacznie przemieszczać się w kierunku wschodnim i powoli też wychodzić z naszego kraju, natomiast nadal będzie wiało mocno w Polsce zachodniej. No i właśnie, i tutaj mamy taką pewną rozbieżność, bo też jest taki wariant, że ten niż dosyć długo zagości sobie gdzieś w okolicach Lipawy, wypełniając się, więc ten silny wiatr będzie utrzymywał się nie dość, że całą noc z piątku na sobotę, to jeszcze w sobotę. I dopiero w sobotę, jak ten niż mocniej ruszy w kierunku wschodnim, to znów nam zacznie mocno wiać, czyli 23 do 70 bądź 80 km na godzinę. Teraz zdecydowanie bardziej w Polsce centralnej, następnie w Polsce wschodniej. Tak dla odmiany. I w środę, w sobotę, przepraszam, w godzinach wieczornych te porywy wiatru powinny osłabnąć. I to jest model ECMWF dla dni od 21 do 23 i na tym się w tym momencie skupiamy, więc tutaj lecimy dalej z modelem GFS, ale tutaj jeszcze tak się skupiamy na Polsce, ale żeśmy nie zobaczyli, jak silne mogą być porywy wiatru na obszarach tutaj chociażby Danii w nocy z czwartku na piątek, no to tutaj lokalnie mamy do 120-130 nawet kilometrów w wyliczeniach. Stavanger to już tam standard, potrafi naprawdę konkretnie powiać. Potrafi naprawdę konkretnie powiać. Już sobie ustawię. No też 120 do 130 km na godzinę. No dobrze, no to mamy czwartek, godziny przedpołudniowe. Przełączam się na model Icon, który jest takim modelem moim zdaniem też bardzo dobrym pod kątem prognozowania. Zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja. Tu model Icon widzi już na wstępie w czwartek silne porywy wiatru w Sudetach przede wszystkim. Natomiast nadejście tego niżu również by było w czwartek troszeczkę później, czyli po godzinie 12.
Na początku w Polsce północno-zachodniej, następnie w Polsce zachodniej i w nocy z czwartku na piątek silniej już by wiało przede wszystkim właśnie w Polsce zachodniej 70 do 80 km na godzinę. Tylko tu ważna uwaga, model ICON nie widzi porywów konwekcyjnych, które mogą być silniejsze i o tym zaraz też powiem. W nocy z czwartku na piątek ta strefa silnych porywów wiatru przemieszczałaby się dalej na wschód, przy czym ten model bardziej faworyzuje bardzo silne porywy wiatru w Polsce zachodniej i centralnej w czwartek oraz w piątek od 60, 70 do 80 bądź 90 km na godzinę, w gminach przybrzeżnych do 100 km na godzinę bądź lokalnie do 110 km na godzinę. No i w piątek przejście tego niżu bardziej już w kierunku Litwy, Łotwy, no i ta silna strefa porywów wiatru będzie przemieszczała się dalej w kierunku wschodnim nad Polskę Wschodnią, od 60 do 80 bądź 90 km na godzinę. No i w piątek w godzinach wieczornych i nocnych znów na początku troszeczkę będzie słabiej wiać, znów potem zacznie mocno wiać w Polsce południowej, w Polsce wschodniej. No i oczywiście Zatoka Gdańska, jest to taki ostatni etap przy przejściu tego niżu już poza tutaj granicę Białorusi. Tu jest jeszcze sporo niewiadomych pod tym kątem. Jutro na pewno będzie więcej wiadomo. Do soboty mamy wyliczenia. W sobotę ten model numeryczny nam się urywa, więc tutaj jeszcze mamy tutaj trochę do sprawdzenia. No i mamy model GFS, który zostawiłem na koniec, który potrafi przestrzelić w początkowych wyliczeniach te porywy wiatru, natomiast czasem też potrafi całkiem dobrze wejść, więc sprawdźmy. Czwartek, godziny południowe, popołudniowe, silne porywy wiatru w Polsce zachodniej, czyli już mamy ten scenariusz praktycznie pewny, 50-60, następnie 70 do 80 km na godzinę, a lokalnie do 90 km na godzinę, potem przejście tej strefy przez Polskę. W nocy z czwartku na piątek będzie taka drobna strefa, całkiem nieduża, gdzie ten wiatr trochę osłabnie do tych 50, 40, 50 km na godzinę. To widział również model ECMWF. No i następnie potem znów wejście bardzo silnych porywów wiatru. Zobaczcie, Rostock, Niemcy 90 do 100 km na godzinę, więc wydaje mi się, że oni po prostu powiedzą, że to jest orkan. Moim zdaniem słusznie. I znów będziemy mieli w piątek nad ranem kolejną bardzo silną wichurę 90 do 100 km lokalnie na północnym zachodzie Polski. W piątek Polska centralna 70 do 80 bądź 85 km na godzinę. No i piątek godziny wieczorne Polska wschodnia, czyli znów w ślad za tym przemieszczaniem się centrum niskiego ciśnienia, te bardzo silne porywy wiatru będą przemieszczały się z zachodu na wschód i no i właśnie 23 opuszczą nasz kraj. Tutaj też bardzo ważna uwaga.
Tu w piątek jest bardzo dobrze w tym modelu to widoczne. W samym centrum niżu porywy wiatru bardzo słabe, od 10 do 15 bądź 20 km na godzinę. No i jeszcze ja celowo nie mówię o 24, ponieważ jest to temat na tak tutaj materiał za chwilę, a my przejdźmy do modeli kolejnych, czyli zerkniemy sobie na mapy meteo i zobaczmy sobie, jak tutaj będą wyglądały porywy wiatru. Mamy czwartek godziny przedpołudniowe, godziny poranne, ale przejdźmy raczej do godzin południowych i popołudniowych. No i tutaj już mapy meteo, czyli model UM, widzi konwekcyjne porywy wiatru. To jest to, czego wcześniej nie widziały tamte modele numeryczne. One są widoczne bardzo dobrze. Właśnie strzałkami pokażę tu, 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 tu. Takie jaśniejsze, bym powiedział, ciapy. Oznacza to tyle, że tam według tych wyliczeń prognozowane są komórki konwekcyjne, burze, które będą przynosiły bardzo silne porywy wiatru. To będzie na przedpolu tych silnych porywów wiatru, które potem będą ogarniały Niemcy, a następnie również Polskę. Tutaj z tego, co widzę, to główna ta strefa konwekcji nadal jest w Niemczech, nadal jest tutaj, Niemcy są najbardziej brane pod uwagę. W Polsce teoretycznie te porywy wiatru powinny być słabsze, powinny być do około 25 do 30 metrów na godzinę. Natomiast ta główna strefa wiatrów według modelu UM powinna wejść do Polski zachodniej, północno-zachodniej w nocy z czwartku na piątek. Tam już te porywy wiatru będą zdecydowanie silniejsze. Już patrzę sobie szybko jeszcze tutaj na jeden model. Ok, i widzę, jak to mniej więcej wygląda, więc wygląda to tak, że ta strefa bardzo silnych porywów wiatru będzie dalej przemieszczać się w kierunku wschodnim z odchyleniem trochę na południowy wschód. No i tutaj no, nie mam niestety tych dobrych informacji z racji tego, że te porywy wiatru tutaj na pewno będą bardzo, bardzo silne, szczególnie w Polsce północno-zachodniej według modelu UM. I tutaj te porywy wiatru następnie zgodnie z tymi poprzednimi wyliczeniami wraz z przemieszczaniem się centrum tego ośrodka niskiego ciśnienia będą obejmowały Polskę centralną, Polskę wschodnią i powoli później opuszczały nasz kraj. Będzie na pewno wietrznie. Można powiedzieć, że ewentualny spadek prędkości tych porywów wiatru o te 10-20 km względem pierwszych wyliczeń to To jest dobra informacja, chciałbym, żeby tak było. Jestem zdania, że jak najbardziej bym chciał, żeby tak było, natomiast no, na razie tego za bardzo nie widać. Za bardzo tego na razie nie widać. I model Swiss HD. Zobaczmy, czy model Swiss HD już widzi tą sytuację. Też dla mnie zawsze wyliczenia modelu Swiss HD są bardzo ciekawe, bardzo interesujące pod tym kątem, bo on widzi często te porywy w drugą stronę troszeczkę przysłabe, ale widzi je też całkiem dokładnie. Zobaczmy sobie czwartek. No i widzimy w czwartek w godzinach południowych, popołudniowych wzrost prędkości wiatru w Polsce północno-zachodniej, następnie zachodniej, wybrzeże 90 do 100 km na godzinę. No i wieczorem w czwartek już silne porywy wiatru w Polsce zachodniej 60-70 km na godzinę, w górach w Polsce południowej 60 do 80 km na godzinę. No i ta strefa przemieszczałaby się dalej w kierunku wschodnim z odchyleniem na południowy wschód. Tutaj województwo dolnośląskie, ja widzę od dłuższego czasu możliwość pojawienia się burz, szczególnie tu na tym obszarze, które mogą wejść z okolic Niemiec, ale model Swiss pokazuje tutaj wejście takich głównych porywów wiatru w piątkowy poranek, około godziny 6, 7, 8 i na tym się wyliczenie kończy. Ale widzimy, że województwo zachodniopomorskie 120 do 125 km na godzinę, ogólnie 50, 70 do 80 km na godzinę na tym obszarze już takim bardziej lądowym. Polska zachodnia 60, 70 do 80 km na godzinę. Tak widać na tą chwilę. Moi drodzy, powiem tak, ja tutaj jeszcze zaraz poruszę jeden temat związany z mediami, który jest bardzo istotny, no ale wcześniej też zobaczymy sobie, jak będzie temat związany z Wigilią, przy czym ja to oddzielę od tego materiału, ponieważ tam jest jeszcze mniejsze prawdopodobieństwo, więc musimy to po prostu oddzielić.